W wyścigu 10 po raz drugi pojawia się na torze Buczkowski, on jedzie w kasku żółtym, dalej Żurawski, Staszek i Remian. Najlepiej ze startów w kasku białym Staszek, gdzie jest Krzysztof Buczkowski. On próbuje tam przedrzeć się przez Marka Remiana, ale wychowanek Wandy Kraków broni się teraz troszeczkę szerzej, próbuje do krawężnika zaatakować Dados i już wychodzi na trzecią pozycję. No proszę Państwa, od trzeci wyścig i mamy jakieś emocje. Najpierw za sprawą Georgija Petranowa, teraz próbuje tutaj namieszać Krzysio Buczkowski. Czy starczy mu jeszcze czasu i sił, aby wyprzedzić Wojciecha Żurawskiego? No zbliża się, siedzi na ogonie Żurawskiemu, ogląda się wychowanek GKM-u Grudziądz, za jego plecami młodziutki Krzysio Buczkowski, ogląda się także w kasku białym Paweł Staszek, szuka Buczkowskiego. Wszystko wskazuje na to, że ten wyścig zakończy się wynikiem 4-2, chociaż jeszcze mamy okrążenie, jeszcze może Krzysio Buczkowski spróbuje tutaj zawalczyć, wszak dzisiaj bardzo ambitnie nam się tutaj zaprezentował, pchając przez jedno okrążenie swój motor po 2 punkty. Na Państwa ekranach Paweł Staszek, no i on zdobywa 3 punkty, 2 dla Żurawskiego, jedno oczko dla Krzysztofa Buczkowskiego.